Cześć, witajcie na kanale FESTFLOOR, tutaj Borys. W końcu nie na budowie, a w końcu w takich przyjemnych okolicznościach przyrody. Ale nie zmieniamy tematyki, mikrocement to jest to, co nas interesuje, dlatego dzisiaj przedstawię Wam wszystkie właściwości tego produktu. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od początku. Mikrocement, mikrobeton, beton cire jest to nazewnictwo tego samego produktu. Mikrocement jest to cienkowarstwowa posadzka dekoracyjna. Jest ona barwiona do przygotowania własnoręcznego za pomocą szpachli. Jest ona teraz mega na topie, ponieważ dzięki niej architekci, projektanci, wykonawcy mogą wprowadzić do Waszego mieszkania efekt betonu. Gdzie możesz zastosować mikrocement? Podłogi, ściany i schody. To są te trzy rzeczy, które ja osobiście najczęściej wykonuję. Bardzo dużą grupą odbiorców również są osoby, które szukają mikrocementu do łazienek. Tam również możesz użyć bez problemu tego produktu. Co jest bardzo dużym plusem zastosowania mikrocementu, to to, że tam nie ma fug i bez problemu możesz używać to w strefach mokrych. Jeżeli zapragniesz sobie mieć blat kuchenny w swojej wymarzonej kuchni w mikrocemencie, również możesz to zrobić. Jeżeli chciałbyś mieć drzwi ukryte połączone ze ścianą, również możesz obłożyć je w mikrocemencie. A jeżeli wymarzysz sobie meblościankę i pokryć ją mikrocementem, również możesz to zrobić. W naszym sklepie internetowym znajdziecie dwa systemy mikrocementów. Pierwszym podstawowym naszym systemem jest FESTFLOORGO. Jest to masa dekoracyjna gotowa do użycia, wymieszana w takim kolorze, w jakim zamówicie. Bardzo szybko się ją aplikuje na ściany, nie potrzebujecie jej mieszać ani dodatkowo rozcieńczać. Drugim systemem jest system dwuskładnikowy FESTFLOOR Life. Jest to system do samodzielnego przygotowania na budowie. Oprócz tego sami możecie dozować kolory, takie jakie potrzebujecie. W obu tych systemach sposób przygotowania jest praktycznie identyczny. W pierwszej kolejności co robisz, to dokładnie szlifujesz i odpylasz posadzkę. Następnie gruntujesz, a potem bawisz się mikrocementem. Możesz wykonywać różne wzory, różne efekty, takie jakie sobie zapragniesz. Na koniec czeka Cię lakierowanie, dzięki czemu Twoja podłoga czy ściana będzie się o wiele lepiej czyściła i użytkowała. Jeżeli chciałbyś dodatkowo wzmocnić swoje podłoże, możesz do tego użyć fest kontaktu z siatką z włókna szklanego, która dodatkowo wzmocni i zabezpieczy Twoją posadzkę. Mikrocement ma kilka właściwości, o których chciałbym Ci teraz opowiedzieć. Przyczepność do podłoża. Płyty G K, płyty O S B, beton, okładziny meblowe czy płytki ceramiczne to są miejsca, w których bez problemu możesz zastosować mikrocement. Mikrocement jest również antyalergiczny. Może być stosowany na blatach kuchennych, możesz bez problemu stosować go również przy dzieciach czy przy zwierzakach. Posiada atest P Z H.
Jeżeli zastanawiasz się, czy Twoje duże okno może spowodować odbarwienie Twojego mikrocementu, nie bój się. Mikrocement jest odporny na promieniowanie U V, dzięki czemu nie będzie się odbarwiał przy dużym nasłonecznieniu. Jest przede wszystkim wilgocioodporny. Możesz bez problemu stosować go w Twojej łazience, w odpływie liniowym czy w kuchni. Grubość całego systemu mikrocementu to niespełna półtora do dwóch milimetrów grubości. Oprócz tego trzeba nadmienić, że można wydobyć bardzo bogatą strukturę. Mikrocement jest odpowiedzią dla osób, które szukają powierzchni bezszwowych i bezfugowych. Jeżeli masz łazienkę, w której już masz położone płytki ceramiczne, a nie chcesz ich skuwać, to mikrocement przyjdzie z pomocą. Bez problemu możesz zastosować mikrocement również na płytkach, dzięki czemu zakryjesz fugi i dostaniesz powierzchnię gładką. Mam nadzieję, że udało mi się przybliżyć Wam tych kilka podstawowych zagadnień z mikrocementu. Z mojej strony to wszystko, ja bardzo Wam dziękuję, ale mam do Ciebie jeszcze jedną prośbę. Daj suba i łapkę w górę. To znak dla mnie i dla nas, i dla całej naszej ekipy, że warto robić takie filmy i z większą przyjemnością będziemy je robić. My się żegnamy z tych pięknych klimatów i do zobaczenia na budowie. Cześć!